Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Przyszła do Szopenika kolejna paczka. Paka, słuchajcie, jest, jest tutaj w, w tym miejscu. Fajna, słuchajcie, duża paka od Tomka Karwata. Tomka pewnie znacie, na Facebooku widzieliście jego piękne krewetki, więc teraz przyszła paka od Tomka. Zaraz ją sobie, słuchajcie, odpakujemy, pokażę Wam, co przyszło. A przyszły jedne fajne nowe krewetki do moich zbiorników, których nigdy nie miałem, więc fajnie, fajnie, że będą. Więc odpakowujemy. Myślę, słuchajcie, jak stanąć, tak żeby było wszystko, wszystko widać dobrze. Czekajcie. No dobra, więc jakoś musimy, słuchajcie, sobie to odpakować. Oznaczenia ostrożnie, ostrożnie szkło. Jedną ręką na razie, bo nie wziąłem statywu, ale mam nadzieję, że będzie widać wszystko dobrze. Jeżeli, słuchajcie, chodzi o tą, o tą pakę, to z Tomkiem bardzo szybko się dogadaliśmy. Eee, bardzo szybko się z Tomkiem dogadaliśmy. Tomek ostatnio pokazał te krewetki na jednej z grup facebookowych, <clears throat> więc od razu do niego napisałem, co to są za krewety, czy ma tych krewetek troszeczkę więcej, żeby mógł, żeby mógł mi wysłać. No i jak najbardziej tak, od razu z Tomkiem dobiliśmy interesu i po jednym dniu krewety są u mnie. Zdziwiłem się bardzo, że InPost tak szybko działa, nie? Tomek InPostem mi wysłał. Kurierem InPost i od razu jest paka u mnie. Dobra. Zobaczmy, co my tu mamy. A, zobaczcie, tu jest styrobox w styroboksie. Jest styrobox, jak widzicie, własnej, yy, własnej roboty. Tutaj są, jest styropian powkładany, a do środka jest tak bokiem, zobaczcie, wrzucony, bokiem jest wrzucony kolejny już taki oryginalny chyba styrobox, więc muszę to jakoś na moment odłożyć aparat, bo potrzebuję dwóch rąk do tego, żeby, słuchajcie, żeby to otworzyć i żeby, żeby wyciągnąć ten fajny styrobox stąd, nie? Więc za chwilkę wracam. Dobra, poczekajcie. Dobra, i tutaj mamy, słuchajcie, hitpaka. No, cieplutki, kurde. Elegancki. To jest, słuchajcie, to, nie? Jeżeli się dobrze, jeżeli się dobrze wszystko ogarnie, to hitpack, słuchajcie, jest rewelacja, nie? Ciepły. Fajnie, fajnie. Bardzo, bardzo fajnie, więc wiem, że krewety, jeżeli hitpack jest ciepły, w środku, jak tutaj wkładam rękę, jest też fajnie cieplutko, więc krewety na pewno, słuchajcie, nie zmarzły.
Dobra. Nie no, klasa. Zobaczcie, nie dość, że podwójny styropian, bo Tomek zapakował w podwójny, w podwójny styropian. Do tego w środku heatpack, więc pięknie. Każdy worek zawinięty, słuchajcie, w gazetę. Do tego wyciągamy worek. Jest jeszcze, słuchajcie, folię aluminiową zapakowany, więc sobie zaraz, zaraz otworzymy. Spójrzmy, co my tutaj dalej mamy. Gazety, gazety. Na rozpałkę, na rozpałkę gazety. I mamy kolejne, kolejne zawiniątko. Ciut większe. Dobra. Czekajcie, telefony sobie odłożę. Zawsze podnoszę, sprawdzam. Dobra, mamy, słuchajcie, dwa, dwa zawiniątka. No dobra, gumeczką, gumeczką związane. Tak jedną ręką troszeczkę mi jest, wiecie, niewygodnie, ale to nic, jakoś sobie poradzimy. Poczekajcie. A, jedna warstwa. Dobra, dobieramy się do... Dobieramy się do worka. Uwaga, czy to już koniec? O, nie. No nie, no zobaczcie. Kolejne, kolejne gazety, ale spakowane, masakra. Powiem wam, że pierwszy raz otrzymuję paczkę, która jest w taki sposób spakowana, tak dokładnie. No zobaczcie. Otwieramy, <laughs> zaraz się okaże, że tutaj nie ma w ogóle krewetek, nie ma worka, nie? Tylko są same zawijątka. Dobra, kolejny papier i kolejna folia. Aż sobie te folie, słuchajcie, sobie zostawię, bo to... Dobra, tu już chyba czuję... Czuję chyba już worek z krewetami. Czekajcie. O, o tak, o tak. Moment. Dobra. Mamy worek z krewetkami. Worki sobie zostawię. A tutaj mamy krewety. I tutaj, nie wiem, czy je widać, są super red krystale. Tutaj akurat Tomek się mnie zapytał, czy mam super red krystale. W swoich zbiornikach powiedziałem, że, że mam. I się Tomek zapytał, czy bym nie chciał troszeczkę ekstremów. I zobaczcie, jakie ładne ekstremy wysłał. Zaraz wam to wszystko odpakuję. Wszystko wam dokładnie, dokładnie pokażę, ale tutaj są super red crystal. Jak widzę, praktycznie chyba same ekstremy.
Same ekstremy tu mamy, tak. No dobra, fajnie, fajnie. To to sobie na moment odkładam tu. Zajmiemy się drugim zawiniątkiem. Gumeczka. Tutaj, słuchajcie, już będą te krewetki właściwe, o które tak naprawdę do Tomka zagadałem, bo chodziło mi bardzo o te krewetki właśnie. I mamy podobną sytuację. Worek. Kolejna, kolejne zawiniątko, gumka, gazeta jedna. Zobaczcie, jak to jest popakowane. No masakra, masakra. Dobra. Dobra. I tu już mamy nasze krewety. To są już te właściwe krewety, krewety te, które właśnie Tomek ostatnio pokazał. Zdziwiłem się, pierwsza te krewetki widziałem, nawet o nich nie słyszałem jakoś. Może za mało gdzieś tam śledziłem ostatnio rynek nasz krewetkowy. Tu są, słuchajcie, takie krewetki, które się nazywają BLOODSHOT. BLOODSHOT. Yy, zagadałem do Tomka, czy ma większą ilość tych krewetek, żeby się podzielić, jak najbardziej tak. I Tomek mi te, słuchajcie, krewety wysłał, e, więc zaraz sobie to odpakujemy. Będzie lepiej widać, jak przerzucimy to do pojemników, to wam zaraz wszystko, słuchajcie, dokładnie pokażę. E, wezmę tylko dwie miseczki i już wracam. Dobra, słuchajcie, i wracamy. Krewetki, krewetki przelane. Wszystko w kolorach takich, zobaczcie, czerwono-pomarańczowych. Jednolite ubarwienie <laughs> krewetek. Dobra, lecimy tutaj. Tutaj, słuchajcie, są krewety, jak już możecie zobaczyć, Super Red Crystal i Tomek wysłał same, słuchajcie, Extreme. Prosto po przerzuceniu do miseczki, więc widzicie po podróży, jak, jak wyglądają krewetki od Tomka. Tomek Karwat oczywiście. Na Facebooku go znajdziecie, jeżeli będziecie zainteresowani. Tomek ma przeróżne krewetki. To nie jest tak, że wiecie, kilka tylko tam rodzajów robali ma Tomek. U Tomka znajdziecie naprawdę duży, duży wybór, jeżeli chodzi o krewetki. Każdy, wydaje mi się, że powinien znaleźć coś yy, dla siebie. No, przepiękne ma krewety. Jeżeli, jeżeli śledzicie kanał mojego kolegi Kramer Shrimp, to Kramer Shrimp był u Tomka, był u Tomka.
Kręcił z nim, z nim wywiad i pokazywał właśnie krewetki Tomka, całą Tomka hodowlę, więc sobie u Kraymora możecie zobaczyć, jak to, jak to tam wygląda. No a tutaj mamy, słuchajcie, Super Red Crystale Extreme. Piękne krewetki. I teraz zobaczcie krewetki BLOODSHOT. Dam troszeczkę jaśniej może, żeby było dobrze widać. Tak wyglądają krewetki BLOODSHOT. Ja powiem Wam szczerze, że wcześniej, wcześniej o nich nie słyszałem. Jak już widzicie na załączonym obrazku, Tomasz dał dwie krewety już z jajami. Widzicie? Śmigają dwie duże samice, które mają jajka. Tu jest jedna, <laughs> która się kręci, a tutaj dalej jest, jest druga, druga krewetka, więc, więc Tomasz wrzucił dwa, dwie krewety z jajami, ale zobaczcie, jak te samice nie dość, że noszą jajka, pewnie niedługo będą wypuszczać, bo już mają gotowe kolejne siodełka. I jedna i druga, zobaczcie. Tutaj widać dokładnie jedną i drugą samiczkę już, e, już mają kolejne gotowe e, siodła. No i to są krewetki BLOODSHOT. E, więcej Wam na ten temat, na temat tych krewetek nie powiem. To jest caridina, e, ale jakie jest jej pochodzenie, z czego to wyszło i tak dalej, i tak dalej, to musicie sobie jakby doczytać, bo ja sam jakby nie zgłębiłem tematu. Po prostu to jest kolejna krewetka, której nigdy nie miałem i chciałem mieć. A Tomasz pokazał swój zbiornik, gdzie miał tych krewetek naprawdę multum, multum, więc stwierdziłem, kurczę, że czemu by się właśnie do Tomka nie odezwać i, i się dogadać właśnie co do tych krewetek, nie? Także tutaj mamy krewetki BLOODSHOT, a tutaj mamy ładne, słuchajcie, Extreme. One będą o wiele jeszcze ładniej wyglądały, bo to wiecie, dopiero co z worka wyrzucone, więc za jakiś czas to to będą naprawdę, naprawdę petardy. E, oczywiście Wam pokażę jeszcze, jak będę je wpuszczał do, do mojego zbiornika. Mm. Jeszcze nie wiem, gdzie owe krewetki trafią, nie? Bo myślę, że tutaj te krewetki bym wrzucił na całkowicie nowy zbiornik, nie do tamtego zbiornika, gdzie mam swoje Super Red Crystale, tylko na całkowicie nowy zbiornik bym wrzucił te krewety. A te, wydaje mi się, że trafią na taki zbiornik, który mam też niedawno zalany, który dojrzewa już miesiąc czasu. I one właśnie tam, tam trafią. Ale to zaraz wszystko sobie ogarniemy. Muszę pójść pierw do mojej kanciapy krewetkowej i zobaczyć, co tam słychać, bo dopiero wróciłem z pracy i jeszcze, że tak powiem, nie zaglądałem. Ale krewetki petarda, nie? Wchodzę, słuchajcie, wchodzę do kanciapy i od razu koleżanka się tutaj pojawiła. Pomyślała pewnie, że Że obiad jej niosę, bo przyszedł pan z nowymi, z nowymi krewetkami, ona uwielbia krewety. Ale niestety, koleżaneczko, nie dla psa kiełbasa. No, teraz słuchajcie, aklimatyzacja. Myślę, żeby, słuchajcie, Super Red Krystale, nie wiem, czy wpuszczać do moich Super Red Krystali. Może bym faktycznie tak zrobił, że te Super Red Krystale bym wpuścił do swoich, a Bloodshoty trafią, trafią do nowego całkiem zbiornika. No zaraz coś, zaraz coś pomyślę. Na razie aklimatyzacja. A no tak, słuchajcie, i zapomniałbym jeszcze najważniejszego, bo to przecież was zawsze bardzo ciekawi. Zmierzymy sobie przewodność, z jaką przyjechały do mnie te krewety. Pierw zobaczymy super, super red krystale. Zobaczcie, czterysta, czterysta mikrosiemensów. Temperaturka też widzicie dziewiętnaście i pół stopnia. czterysta mikrosiemensów, słuchajcie. Super red crystal. Dobra, a teraz wytrę tylko miernik i już lecimy do... O, światło mi coś zgasło. O, już się zapaliło. A to, słuchajcie, BLOODSHOT. BLOODSHOT i macie też przewodność czterysta, słuchajcie, dziesięć mikrosiemensów. Nieźle, nie? <laughs> Dobra, no to lecimy z aklimatyzacją wężykiem powolutku. No dobra, słuchajcie, to chyba już, co? Zobaczcie, że krewety kolorku odzyskały trochę. Zobaczcie, jak ładnie wyglądają, nie? Fajne, fajne krewetki. Bardzo mi się to podoba. A zobaczymy te. No, wszystko jest elegancko. Te BLOODSHOT, wam powiem, że teraz, e, jak są przyświecone tutaj światełkiem e, z lampki, żeby troszeczkę jaśniej było, to wyglądają tak trochę jak tangeriny, nie? Jak tangeriny, no. No dobra, to wpuśćmy.
No i dobra. Super Red Krystale trafiły do zbiornika mojego z Super Red Krystalami. Pokażę Wam, słuchajcie, w pierwszej kolejności zbiornik, jaki będzie dla tych krewet. Słuchajcie, jest on... O, tu Anubias się odczepił. Jest on, słuchajcie, na podłożu Dark Soil. Tutaj jest podłoże Dark Soil. Muszę gdzieś Anubiaska do jakiegoś korzonka przyczepić. No i tak się, słuchajcie, prezentuje ten zbiornik. Troszeczkę tutaj rogatka. Pod, y, przewodność jest tutaj w tym zbiorniku dwieście siedemdziesiąt mikrosiemensów. I do takiego zbiornika bloodshoty trafią, więc nabieramy, wpuszczamy. Zobaczcie, tak się to prezentuje. No dobra, słuchajcie, wszystkie krewety, wszystkie krewety już w zbiorniku. Będziemy, słuchajcie, je obserwować. Lubię, słuchajcie, krewetki, bardzo lubię, dlatego każda nowość, każda nowa kreweta, jaka się pojawia, słuchajcie, gdzieś, to od razu wpada mi w oko, nie? Także bardzo Ci, Tomasz, dziękuję. Tomasz Karwat. Znajdziecie Tomasza na, na Facebooku, więc śmiało, śmiało uderzajcie do niego. Raz jeszcze wielkie dzięki, krewetki, mam nadzieję, że będzie im e, u mnie dobrze. Zobaczymy, jak się podłoże Dark Soil sprawdzi e, w tym baniaczku. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć, cześć.